Cześć, witam Was serdecznie, tym razem z, z lasu naszych południowych sąsiadów, a mianowicie ze Słowacji. W związku z tym, że mamy w pełni sezon smardzowy, to postanowiłem Wam nagrać odcinek o zasadach grzybobrania obowiązujących w tym kraju. Dlatego, że wielu Polaków wybiera się na grzybobranie związane ze smardzami do Czech i do, na Słowację. No i dlatego ten odcinek właśnie w tej chwili dla Was kręcę. Natomiast słowem wstępu chciałem jeszcze Was przeprosić i powiedzieć, że popełniłem błąd właśnie w odcinku o zasadach grzybobrania w Czechach. A nawet dwa błędy tam popełniłem. Jeden to jest kwestia tego typu, że powiedziałem, że smardzów, smardze wolno tam zbierać, natomiast nie wolno ich przywozić do Polski, co jest niestety nieprawdą, dlatego że już ponad dziesięć lat temu weszło nowe rozporządzenie, które zmieniło to prawo, na którym ja jeszcze gdzieś tam w głowie się opierałem. I smardze zostały dopuszczone do obrotu, a wobec czego można je legalnie w Czechach czy w, na Słowacji zbierać i legalnie je przywozić do Polski. Nie będzie z tego tytułu żadnych konsekwencji, dlatego no, muszę Was przeprosić i mam nadzieję, że nikogo w błąd w ten sposób nie wprowadziłem. To samo się tyczy oczywiście tutaj Słowacji, gdzie te grzyby możecie pozyskiwać, o czym za chwilę szerzej powiem, natomiast możecie je też bez problemu do Polski przywozić. Natomiast drugi błąd, jaki popełniłem w odcinku o Czechach, to była kwestia liczbowa, mianowicie powiedziałem, że w Polsce jest chronionych sto siedemdziesiąt cztery gatunki grzybów, natomiast tych gatunków jest sto siedemnaście. To też wynika ze stanu wiedzy, którą gdzieś tam miałem z przeszłości jeszcze, a przecież już od dwa tysiące czternastego roku czy szesnastego roku ta liczba tych grzybów jest zawężona. Ale mówię, o szczegółach, o szczegółach dotyczących grzybów chronionych w Polsce powiem przy odcinku, przy okazji odcinka zasad grzybobrania w Pol-, w Polsce. Myślę, że większość z tych z Was te zasady zna i dlatego na razie się jakoś z nim nie śpieszę, ale kiedyś go na pewno też nakręcę. Wracając na Słowację, słuchajcie, na Słowacji to prawo dotyczące zbierania grzybów jest bardzo liberalne. Tak samo liberalne jak w Polsce czy w Czechach, mianowicie nie ma żadnych ograniczeń ilościowych, oczywiście pod warunkiem, że są to ilości na potrzeby własne, które też nie są jakoś specjalnie unormowane, co oznacza, że jeden czy dwa kosze jak z lasu wyniesiecie, to nikt wam krzywdy nie zrobi ani głowy nie urwie, natomiast, natomiast nie wolno tych, tych grzybów pozyskiwać dla celów przemysłowych i handlowych, czyli w ilościach po prostu dużych. Kolejna sprawa to jest taka, że oczywiście trzeba zwracać uwagę na to, czy nie jesteśmy przypadkiem w parku narodowym, czy w parku, czy w rezerwacie, bo w tych miejscach zbieranie grzybów jest zabronione. W parkach narodowych całkowicie jest zabronione, natomiast w rezerwatach Na Słowacji obowiązują oznaczenia kategorie, kategorie A, B, C i D, jeśli chodzi o ochronę przyrody i w, i w rezerwatach najlepiej nie zbierajcie w ogóle, natomiast jeżeli już się uparliście i chcecie to zrobić, to możecie zbierać w tych, które są oznaczone literą D, natomiast w pozostałych trzech rezerwatach, czy też strefach rezerwatów, które są oznaczane literami A, B lub C, robić tego nie wolno. Najłatwiej jednak zapamiętać, że generalnie na Słowacji grzyby można zbierać wszędzie, poza rezerwatami i parkami narodowymi. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o podstawowe zasady, to funkcjonujące w, le- w lesie są takie same jak w Polsce. Nie wjeżdżamy do lasu samochodem, nie wjeżdżamy w drogi leśne, które są oznakowane jako drogi leśne, tak? Nie wypuszczamy psa bez smyczy luzem, tylko musimy go prowadzić na smyczy. Nie śmiecimy, nie hałasujemy, nie zakłócamy spokoju leśnego, nie niszczymy, nie niszczymy ściółki czy też jakichkolwiek in, jakiegokolwiek innego runa leśnego. Także te zasady generalnie, które obowiązują również w Polsce wszystkich ludzi, którzy są kulturalni, wiedzą, o co chodzi. Co do, słuchajcie, w tej chwili przejdę co do grzybów chronionych. Na Słowacji mamy tych grzybów chronionych mniej niż w Polsce. W Polsce, jak już wspomniałem na początku i co wspomniałem błędnie w odcinku o Czechach, w Polsce mamy chronionych sto siedemnaście gatunków grzybów, natomiast na Słowacji mamy tych grzybów siedemdziesiąt. Jakieś muszysko mi tu lata. siedemdziesiąt gatunków grzybów chronionych. Część z tych grzybów nie ma polskiej nazwy, część z tych grzybów w Polsce w ogóle nie występuje, natomiast pozostałe, jak to w każdym innym ustawodawstwie, każdy chroni to, co uważa, że u niego jest najrzadsze. Część z tych grzybów się pokrywa z polskimi grzybami, jak chociażby widniejący na mojej koszulce masłoborowik królewski, który jest pod ochroną zarówno na Słowacji, jak i w Polsce, czy muchomor cesarski, e, ochroniony tutaj i tutaj, czy borowikowiec tęgoskórowy, e, takie grzyby, takie grzyby, a czy borowik, czy gorzkoborowik korzeniasty. Te grzyby są chronione zarówno w Polsce, jak i na Słowacji. Pełną listę grzybów chronionych na Słowacji, jak zawsze, prezentuję w opisie do, do niniejszego odcinka i tam sobie tą listę możecie znaleźć. Znajdziecie tam nazwy polskie, łacińskie i e, słowackie. Natomiast są grzyby, które na przykład e, są chronione na Słowacji, nie są chronione w Polsce, e, jak chociażby e, wodnicha marcowa, co wynika z tego, że w Polsce prawdopodobnie wejdzie ochrona tego grzyba już niebawem, dlatego że jest to grzyb, który się w Polsce pojawił po prostu od kilku lat i tego grzyba wcześniej nie było, kiedy tworzono rozporządzenie o, e, przepraszam, ustawę o grzybach chronionych w Polsce, to jeszcze ten grzyb w Polsce po prostu w ogóle nie występował. O tyle na Słowacji ta ochrona już tego grzyba obejmuje. W Polsce możecie go teoretycznie pozyskiwać, a w praktyce jest to bardzo ciężkie, bo jest to dalej grzyb bardzo rzadki i tak mówię, w przyszłości zostanie objęty ochroną, ale są takie grzyby jak chociażby, jak chociażby trufla letnia, która w Polsce chroniona nie jest, czy pochwiak wielkopochwowy, który... Wróć. Pochwiak grzybolubny, przepraszam. Pochwiak grzybolubny. Notabene odcinek o pochwiaku grzybolubnym znajdziecie u mnie na kanale. Są to grzyby, które w Polsce, czyli trufla, czy, czy ten pochwiak, to są grzyby, które w Polsce nie są chronione, a są chronione na Słowacji. No i, no i odwrotnie, mianowicie grzyby, które są chronione w Polsce, a nie są chronione na Słowacji. I tutaj podstawowymi takimi grzybami, które nas najbardziej interesuje, są wszystkie smardzowate. To, co wspomniałem na początku, na Słowacji można legalnie pozyskiwać wszystkie gatunki, no prawie wszystkie, czekajcie, niech to sobie przypomnę, ale tak, nie, nie ma grzybów smardzowatych w ochronie, więc wszystkie grzyby smardzowate można na Słowacji legalnie pozyskiwać. Ja tu dzisiaj też przyjechałem na smardze, oczywiście to nie jest smardzowy las, ale tu przyjechałem przy okazji zobaczyć coś innego. Natomiast wracając do smardzów, to zarówno smardz jadalny, smardz wyniosły, stożkowaty, smardz półwolny czy naparstniczka czeska. Te grzyby, które w Polsce są pod ochroną czy ochroną częściową, tutaj taka ochrona ich nie obowiązuje i dlatego śmiało możecie na Słowację przyjeżdżać, pozyskiwać smardzowate, jeżeli to lubicie. Ja jestem miłośnikiem tych grzybów i dlatego co roku wiosną na Słowację jeżdżę i szukam sobie miejsc, mam kilka miejsc stałych, szukam też nowych miejsc, gdzie te grzyby można pozyskiwać. E, oczywiście odcinki na temat smardza e, stożkowatego, czy smardza jadalnego, czy naparstniczki czeskiej znajdziecie u mnie na kanale. Słuchajcie, w tym miejscu jeszcze mi pasuje powiedzieć dwa słowa na temat wysokości kar za zbieranie grzybów będących pod ochroną. I tutaj w przypadku prawa słowackiego ono troszeczkę inaczej reguluje te kwestie jak prawo polskie czy prawo czeskie, które mówią o zakresie tych kar od do. Natomiast na Słowacji wygląda to w ten sposób, że jest taryfikator za każdy jeden gatunek, jest po prostu podana kwota od dwudziestu trzech do stu piętnastu euro za jeden owocnik.
Także uważajcie, bo jest to naprawdę kosztowna zabawa. I nie będę tu Wam przytaczał wysokości kar za poszczególne gatunki, wystarczy, że Wam powiem na przykład takie trzy najbardziej e, znane dla nas gatunki, które znajdują się na, li- na liście słowackich grzybów chronionych, jak e, chociażby masłoborowik e, królewski, o którym wspomniałem wcześniej na początku filmu. E, więc za takiego masłoborowika musielibyście zapłacić czterdzieści sześć euro kary. E, za soplówkę jeżowatą, która jest grzybem e, no, leczniczym i bardzo poszukiwanym u nas również pod ochroną, sześćdziesiąt dziewięć euro za sztukę, a za muchomora cesarskiego siedemdziesiąt cztery euro za sztukę. Także mówię, no to te kary, jak sobie wejdziecie w ustawę, to wtedy sobie szczegółowe te kary możecie znaleźć, natomiast myślę, że to nie jest aż tak ważne. Ważne jest to, co powiedziałem, że przedział kar wynosi od dwudziestu trzech do stu piętnastu euro za sztukę jednego grzyba chronionego, który znajduje się w waszym koszyku. Dlatego polecam, żeby jednak zapoznać się z listą, którą umieszczam pod filmem i żeby unikać e, zbierania grzybów chronionych na Słowacji. Słuchajcie, więc podsumowując, zbieranie i grzybobranie w Czech, na Słowacji jest bardzo proste. Funkcjonują tu generalnie te same zasady co w Polsce. Nie ma żadnych ograniczeń ilościowych, poza oczywiście zbieraniem zbieractwem przemysłowym. No i jest lista grzybów chronionych, którą wymieniam w opisie do filmu, oraz miejsca, w których tych grzybów nie można pozyskiwać, właśnie jak parki narodowe czy rezerwaty. To jest wszystko tak naprawdę. Więcej Was teoretycznie nie musi interesować, no bo są to podstawowe zasady, które obowiązują tu na Słowacji. No i na koniec zachęcam Was, żeby sobie tą Słowację wiosną odwiedzać, żeby te smardze popróbować, bo są to według mnie grzyby naprawdę fantastyczne. Ostatnia rzecz, którą mówiłem również w odcinku związanym z Czechami, powiem i tutaj. Na Słowacji nie jest również chroniony błyskoporek podkorowy, czyli tak zwana czaga. Jeżeli macie takie miejsca, to możecie, jeżeli wiecie, gdzie on na Słowacji rośnie, to możecie go legalnie tutaj pozyskać i to jest dla Was też bardzo informacja, e, informacja korzystna i ważna. Natomiast akurat jeżeli chodzi o tego grzyba, to z nim jest to, co mówiłem w, w Czechach o smardzach. Mianowicie ten grzyb nie jest dopuszczony do obrotu w Polsce, a wobec czego obowiązuje również w stosunku do niego zakaz przywożenia z innych krajów. Także no niestety, jeżeli przyjeżdżacie po czagę tutaj na Słowację, to musicie ją wykorzystać tutaj na miejscu. Dobra, słuchajcie, myślę, że to tyle na ten temat. Jeżeli czegoś nie dopowiedziałem, to jak najbardziej zapraszam do pisania komentarzy. Jeżeli macie jakieś pytania, to też zapraszam do komunikacji. Chętnie zawsze na wszystkie komentarze odpowiadam. Trzymajcie się ciepło i do następnego razu. Hej!